Witam Was, moi drodzy, w ramach Walk Around Hondy V F R osiemset F. Chciałem Wam trochę pokazać ten motocykl, jak on wygląda, co on ma, z czym się go je i w ogóle. No więc, kontrowersyjna kwestia dla wielu osób to jest wydech tego motocykla. Mm, dużo osób mówi, że nie pasuje. Według mnie całkiem ładnie się komponuje, ale na pewno to jest taki dźwięk silnika, że tutaj trzeba i tak wymienić na jakiegoś fajnego akrapa albo coś. To na pewno. E, poczynając od tyłu, co mamy? Mamy monowahacz, tak? Czyli całe tył, tylne koło jest po prostu z jednej strony tylko zaczepione do ramy. Oczywiście tworzy to problemy przy naciąganiu łańcucha i tak dalej, no ale o tym to, to jest inna para kaloszy. Jak widać, wygląda to bardzo fajnie, solidnie. Ten cały wahacz to jest, kurczę, taki wielki kawał metalu. Posiada ten motocykl, nie wiem czy w standardzie, ale na pewno ten egzemplarz posiada stopkę centralną, oprócz stopki bocznej. Więc fajna kwestia, jeżeli chcemy go gdzieś zostawić w miejscu mało pewnym, jeśli chodzi o podłoże. Kierunkowskazy mieszczą się w lusterkach. Lusterka, szkło rusza się tak jakby tylko samo szkło, nie rusza się obudowa, czyli regulujemy tylko sam, samym, samą szybką. Światła ledowskie, za chwilę Wam pokażę, jak wyglądają. Proszę uprzejmie, proszę Was uprzejmie. Po prostu się świecą, tak? Automatycznie chyba włączają się światła takie do jazdy normalnej drogowej, to są teraz chyba takie dzienne. Posiada A B S, zawieszenie Showy. Tutaj widać Showa, hamulce Tokiko. E, zawieszenie przednie jest w pełni regulowalne. Widać oba, obie lagi można regulować. Posiada kontrolę trakcji, grzane manetki, immobilizer, światła awaryjne, co, co, co jest brakiem w wielu motocyklach. Eee, co tu jeszcze w nim takiego jest ciekawego? A, właśnie, tylne zawieszenie. Tylne zawieszenie regulujemy sobie tutaj po prostu, pokrętełkiem, więc jest troszkę prościej. I tylne zawieszenie też jest, widzę, że Showy. Więc no, zawieszenie jest porządne. I przód, i tył w pełni regulowalne. Kanapa bardzo wygodna. Zaraz wam pokażę schowaczek.
Schowek to, to takie, wiecie, jest na przysłowiową paczkę fajek, jak zawsze w motocyklach, ale no tutaj widać trochę po prostu się tylną, tylne siedzisko zdejmuje i tyle. Więc to nie jest duży schowek. Jak widać, również ten motocykl tutaj posiada już przystosowanie pod stelaż do kufrów, więc dzięki temu możemy łatwo zamontować akcesoria. Są oczywiście oryginalne kufry do tego motocykla w takim samym kolorze jak cały lakier, co polecam, bo to fajnie wygląda. W standardzie fabryczne manetki, to Jezu, klamki i hamulca i skrzyni biegów, sprzęgła są regulowalne. Hamulec sześć stopni regulacji, sprzęgło pięć stopni regulacji. Ale fajna sprawa, bo w wielu motocyklach sprzęgło nie jest regulowalne. I sprzęgło, i hamulec oczywiście na płynie. Dwie tarcze z przodu. Hamulce to są kompletne żylety. Oponki, na których on stoi, nie wiem czy to we wszystkich, pewnie we wszystkich. Dunlopy Sportmax. Tak, z tyłu tylna guma, tylny kapeś to jest sto osiemdziesiąt na pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt pięć, tak, na pięćdziesiąt pięć R siedemnaście. No więc prezentuje się dosyć grubo. Całkiem spore jest to ogumienie. Spora guma. Jeszcze wam puszczę, jeśli tylko alarm się wyłączy. O. O. Odpalimy go sobie. Sobie go trochę posłuchamy, jak on pracuje. To jest V cztery. Jest dosyć głośny ten fabryczny wydech. Nie wiem, ile on ma decybeli, ale, ale pracuje, pracuje przyjemnie. Nie jest to oczywiście to demon głośności, ale daje spokojnie radę i fajnie go słychać i w korkach, i w trakcie jazdy. No dobra, moi drodzy, w sumie tyle, co miałem powiedzieć o tym motocyklu. Zapraszam was do odcinków, gdzie omawiam jazdę na nim, gdzie opowiadam o nim. Stamtąd się na pewno trochę więcej dowiecie z takiej samej jazdy. No widzę, że tylna lampa jest ledowska. Więcej się dowiecie o samej jeździe na tym motocyklu, jak i tego, jak się czułem jeżdżąc na nim. Włączę sobie od razu grzane manetki. <laughs> No i dobra. Więc co, moi drodzy, będę się zbierać. Trzymajcie się, siemano.